Vlogmas!
What a night. Oh, girl, I won't let you go. Counting stars when the sky comes alive. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Jolly holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.
Dzień dobry.
Patrzcie, jaką mamy dorosłą dziewczynkę. Ma dzisiaj swoją poważną wigilię w żłobku. No jest Meluś, musi mieć Melusia. Niestety Meluś nie do koloru, nie do kompletu.
Po przebudzeniu musi być.
Jest Meluś? No masz. Ale patrzcie, poza Melusiem, jak pięknie wygląda. Musicie sobie to o, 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 wyobrazić, widzicie? Białe rajstopki, spódniczka, mm, białe body, pięknie wyglądasz. Tatuś cię odwiedzie, co? No masz, bo będzie darcie.
Dobra, no to my jedziemy.
Christmas lights are
Cześć, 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 witajcie. A czemu nie kontynuujesz?
Hej, witajcie.
Zabrałaś?
Hej, witajcie w kolejnym vlogmasie. Zostały nam już tylko trzy vlogmasy, rozumiecie? No i z tego, z tego względu robi się już dość tak roboczo, tak dość przygotowawczo.
Świątecznie.
Dużo czasu spędzamy w kuchni. Znaczy ostatnie dni, dni to na sprzątaniu, ale, ale dzisiaj to już się bierzemy poważnie za pieczenie, gotowanie i tak dalej. Ale poza przygotowaniami świątecznymi doszło nam jeszcze jedno do pieczenia. Zaprosiłam gości do nas. Gości. Znaczy my tak już jedzie z dziećmi. Kiedyś się pojawił taki komentarz, że yy, tylko my gdzieś jeździmy na kawę, a do nas nikt nie przychodzi. Oczywiście, że przychodzi, tylko nie wszyscy, nie wszyscy chcą być po prostu nagrywani, ale Monia nie ma z tym problemu, więc dzisiaj przychodzi Monia na kawę.
Często tego nie pokazujemy po prostu.
I no normalnie nie było problemu, nie? Bo słodyczy mam po pas w domu.
Kuferek słodkości jest.
Wczoraj, no wczoraj widzieliście, że kupiłam całą misę słodyczy.
A misek, kuferek, misek, no.
No, ale ona nie lubi takich rzeczy. Ona potrzebuje muffinki, drożdżówki, ciasto drożdżowe albo po prostu jakieś ciasto.
Mm.
No i co? No przecież ona zawsze coś dla mnie szykuje, więc nie zostawię jej tak po prostu na lodzie z kawą, na sucho. Więc robię babeczki marchewkowe. Niewiele składników w domu mam, bo po prostu nie przygotowałam się na, na taką okazję, ale na ma ma muffinki marchewkowe mam wszystko, więc one są tu już w trakcie. O, właściwie to już mamy przelać ciasto do foremek. Dzisiaj na pewno będziemy już coś... Dzisiaj robimy sernik, Krystian?
Nie za wcześnie, ja myślałem bardziej w piątek, akurat jak będzie w sam raz.
Jutro? Zobaczymy. Właśnie też Monia przyjedzie po żurawinę, bo szukałyśmy ją wczoraj wspólnie. W sensie byłam sama na zakupach, ale ona mi tam podsuwała pomysły, gdzie jeszcze mogę zobaczyć za nią. E, więc napisała mi, weź mi dwie. I myślała, że jej to podrzucę na mieszkanie, z tego co właśnie pod Krystiaczką się dowiedziałam.
I znowu zjadłaś niedobre. A nie chciałem, żebyś zjadła niedobrego.
Nie dogadamy się, Krystian. Będzie rozwód.
Ja, ja też tak o tym myślę.
<laughs> To podzielmy się sensownie wszystkim, co tam mamy się podzielić.
Mm, czyli jak, ja sprzątam kuchnię, a ty resztę?
Tak. A, miłego oglądania.
I can see them now. It's like they spell your name.
Pierwsza porcja już upieczona. Myślałam, że mi się zmieści wszystko na jednej yy, formie, ale zostało prawie drugie tyle ciasta, także wykładamy te i robimy kolejną porcję. Krystian w końcu wyniósł te suche gwiazdy betlejemskie, więc można zobaczyć, jak te choinki tu będą wyglądać. Czy moje założenie było słuszne, że je wzięłam.
Now we're back here once again.
A nie jakoś tak dziwnie.
Może...
Bliżej chyba bym je postawiła siebie.
Może kwestia przyzwyczajenia?
Nie wiem, czy nie tak łyso trochę. Nie wiem, czy to spełnia moje marzenie.
Hmm.
Ale skrzynkę.
But now I got my eye set on you.
Na razie niech stoją tak.
I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going
Minęły trzy godziny. My w tym czasie sprzątaliśmy, sprzątaliśmy, sprzątaliśmy i tak jak wam mówiłam, upiekłam muffinki marchewkowe z lukrem pomarańczowym. Jestem z nas dumna, bo się wyrobiliśmy ze wszystkim, w sensie nie przejmuję jej w piżamie i bez makijażu jak zazwyczaj, bo zazwyczaj tak było, że jak przyjeżdżała, to ja jeszcze byłam w piżamie. Dziś, jak widzicie, się przebrałam, pomalowałam, więc jest naprawdę dobrze. Z tego, co mi pisała, to już jedzie, więc będą niedługo. Ja jeszcze nie jadłam śniadania, więc z tym jedynie nie jestem wyrobiona, ale nie do końca też jestem głodna, więc w sumie nie wiem. Krystian, jeść śniadanie czy nie jeść? Kuszą mnie tylko te nowe miseczki.
Zjedz, zjedz.
<laughs> Krystian mówi, żebym zjadła. Ta nowa miseczka, co wczoraj kupiłam, mnie tak kusi. W sumie jak ją wyciągam, to jeszcze bardziej mam ochotę na e, użycie jej. Więc bierzemy miseczkę, mleko, płatki. Może się wyrobimy.
'Cause I've been trying to tell you in every
Zasada numer jeden. Najpierw mleko, później płatki.
you, but somehow felt I wanna have someone to
Trochę za dużo.
walking through the falling snow. Oh, oh, I've been trying to tell you.
Siedzę tak teraz i zaczyna mi się tak mega podobać ta dekoracja. Jak przedtem nie byłam przekonana, tak teraz uważam, że wygląda mega elegancko i mega tak świeżo. O! Monia przyjechała. <laughs>
A co mówiłaś o tych?
Coraz bardziej mi się to podoba.
Ale mi też. Jest naprawdę super to wygląda.
Tak świeżo, nie? Elegancko, świeżo, super jest. Ej, bo Monia przyjechała. Trzeba po nią wyjść. Nie takiego wejścia się spodziewałam.
Sprawdzam, czy żyje.
Ale śpi, nie?
Śpi, tak.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Tak? Pewna?
No on nie jest tak jak twoja Nadia, że wiesz. Lepiej niech śpi. Jak chcesz, żebym posiedziała dłużej niż trzy minuty, to niech śpi.
Ale będzie mu ciepło. Patrzcie, dwudziestego drugiego grudnia, a święty Mikołaj nadal przychodzi, nawet na czerwono ubrany. Ty nawet masz... A nie, misio.
Prawie, jestem misiem.
Ale jest świąteczny.
Jestem misiowym Mikołajem.
No, więc super, dostaliśmy w prezencie kawę. Od razu mówię do Krystiana, że musi wyjąć z ekspresu tamtą. <laughs> Monia mówi łyżką i jedziesz.
Łyżką jedziesz.
<laughs> Żebyśmy się mogli napić tej kawy. Także dziękuję bardzo, super. Pijemy kawę.
Ej!
No, ty odgapiłaś, my ją mamy od...
Ej, ja nawet nie widziałam tego, że wy macie takie doniczki.
A wiesz, że mi to nie przeszkadza. Krystian tylko powiedział, o, ale ładna. Ja mówię, że no spoko. On, on, on tak mi pokazuje. Mówię, a no, faktycznie.
Ale ja mam mniejszą.
A widziałaś w kuchni dekoracje?
Tu kupowaliście? Nie.
To chodź zobacz, zarąbiście to wygląda. Jakie jest twoje wrażenie, jak wchodzisz i widzisz je pierwszy raz?
Czekaj jeszcze raz.
Nie, to jest pierwsze wrażenie.
<laughs> Patrzyłam na babeczki, pierwsze wrażenie.
Ma być pierwsze wrażenie, ale szczerze. Zresztą ty jesteś zawsze szczera.
Nie wiem, czy nie łyso. Ja na przykład lubię, jak jest na przykład o, trzy identyczne rzeczy i stoją na czymś, nawet na jakiejś tam podstawce.
To ja mogę ci pokazać w tej skrzynce, ale to wtedy musiały...
Nie, nie, to nie, skrzynka nie pasuje do tego.
Skrzynka chyba ją gubi, bo ona jest za wysoka.
Musiałyby być cztery. No.
Bardziej wiesz, taka jakaś podstawka czy coś w tym stylu, nie?
A Krystian faktycznie biedny wy, wyławia kawę z ekspresu łyżką. Jak mu kazały, tak robi.
Nie.
<laughs>
Masakra.
A wiecie, co mi gość powiedział? Bo ja mówię, że właśnie pijecie Lavazzę i ciągle szukacie tego takiego smaku kawy waszego, nie?
No.
I on mówi, że Lavazza to do Polski przychodzi trzeci, czwarty sort.
Now get done, I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Always got you on my
Trochę dnia nam poleciało. Monia pojechała przed chwileczką. Jest piętnasta godzina. W międzyczasie w ogóle mieliśmy taką akcję, że y, zadzwonili do mnie ze żłobka, że Nadia ma, uwaga, rumień. I ja spanikowana mówię do Krystiana, jedź po nią. No a on jest takim dobrym tatą i od razu ją wziął do lekarza. No ale okazało się, że to całe szczęście nie jest rumień, tylko jakaś alergia. Yy, więc no, z dwojga złego, z dwojga złego yy, tyle dobrze, że, że nie jest to rumień.
No, nie wiadomo do końca co.
Yy, no nie wiemy, na co jest alergia. Prawdopodobnie pewnie coś zjadła w żłobku nowego, no bo my w sumie nie dawaliśmy nic nowego.
No u nas jest standardowo. Właśnie pani się pytała mnie właśnie, czy w domu coś jadłem. Mówię, że my raczej jemy standardowe rzeczy, cały czas jemy to samo i Nadia je z nami.
Nic nowego, no.
Nic nowego nie wprowadzaliśmy, tak.
Ma tylko tutaj taką wysypkę na, na policzkach, na jednym i drugim.
Yy, trochę zgłodnieliśmy od rana, więc Krystian robi, uwaga, uwaga, wpadł na pomysł, że robi pajdę jak na y, jarmarku, co byliśmy w Krakowie.
Jarmarku.
Kto oglądał ten wie, jedliśmy taką tłustą pajdę chleba z kiełbasą, więc kiełbasę tu mamy. Jest na wierzchu, dlatego że Kubuś ją jadł. To jest prawdziwy chłop. Próbowałam mu dać pierniczka, nie chciał, kiełbasę wiejską chciał. Co tam jeszcze było?
Cebula, e, będzie kiełbasa i będzie ogórek kiszony.
O, i ogórek kiszony, czyli w sumie identyko tak jak właśnie... A, tam jeszcze był smalec, ale to już nie chcemy.
Nie, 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 to już jest przesada.
Nie chcemy, to, to już było wtedy za tłusto. Wyjęłam też mięso mielone, ale chyba nie będziemy tego dzisiaj ostatecznie robić, bo ono się nie rozmrozi. Tak mało świątecznie dzisiaj u nas, bo tak siedziałyśmy z Moniką, gadałyśmy i doszłyśmy do wniosku, że jest za wcześnie na pieczenie placków, na robienie sałatek. Jest dopiero dzisiaj czwartek.
Więc najwcześniej placki jutro.
Najwcześniej jutro, a sałatkę to w ogóle najlepiej w sobotę, w Wigilię.
Możemy w dzień.
Zawsze robiliśmy w Wigilię i tak samo jak na Wielkanoc to robiliśmy już w Wielką Sobotę. Tak zróbmy. W ogóle ej, to wiem jaki jest plan na dzisiaj.
O.
Co my robimy na święta?
Jaki?
Nie chcę gyrosa i nie chcę selera.
O, dobre, py- dobre pytanie. Ja też nie chcę gyrosa.
A to była taka zawsze sałatka numer jeden. Zawsze ją robiliśmy i chyba nam się przejadła.
Mo- całkiem możliwe. Ja bardziej bym celował w jarzynową.
O nie!
Ty też?
Bałam się tego powiedzieć.
No to jest takie...
Nienawidziłam jarzynowej przez to, że...
No ja też. Nie wiem, czy to oznacza, że jestem już stary.
Jarzynowa to jest taka sałatka, no odwal się. To jest takie, nie mam co zrobić, to zrobię jarzynową. Nie mam pomysłu, to zrobię jarzynową. Naprawdę mam ochotę na jarzynową. Dawajcie znać w komentarzach, kto robi jarzynową.
Albo propozycję dobrej sałatki takiej.
Albo tak, ej, skoro sałatkę robimy dopiero y, jutro, dla was jutro, jak ten film wleci, to piszcie w komentarzach, jakie sałatki polecacie. Tylko nie gyros i nie z selerem, taka z kurczakiem i selerem. Pogadajmy sobie. Ile u was jest osób na Wigilii? Czy wolicie właśnie takie Wigilie jak jest dużo osób, czy raczej takie mm, z samymi do...
Ale zwróć uwagę, że przecież ty masz piątkę rodzeństwa jeszcze.
No. No.
Plus rodzice, to zawsze była duża wigilia.
No i mi jest smutno teraz, jak jesteśmy tylko w pięcioro. Jecie i idziecie każdy w swoją stronę? Czy siedzicie jak na takiej imprezie, jak na weselu, że siedzicie i jecie, i jecie, i jecie?
Jak wesele taka.
No, bo mi się coś takiego marzy i mam nadzieję, że kiedyś coś takiego się spełni. Masz takie marzenie, czy ty wolisz zjeść i iść się położyć po jedzeniu?
Nie, właśnie mnie to zawsze zaszokowało, z początku dziwiło, jak ludzie mogą mieć taką długą wigilię, bo ona co do zasady jest krótka. A ja właśnie wolałbym, żeby to było wszystko tak na spokojnie, bo najgorsze to zawsze dla mnie było, że mama się stresowała, żeby to wszystko było płynnie jak najbardziej. Ale po co komu płynnie? To jest czas, żeby po prostu usiąść, w międzyczasie reszta rodziny może kolędować.
Dokładnie.
Kurde, no. Tylko to faktycznie jest dobre, jeżeli jest dużo osób, nie?
Złapałam smutek. Dobra, koniec tej pogadanki, bo się tutaj za bardzo już rozwodzę. Co to się tu dzieje?
Uważaj na kiełbaskę, bo ciepła!
Ktoś mi kradnie! Patrzcie, jaka tłusta pajda chleba.
But I know this time You're on top of my list, only wish. And as we decorate the tree,
Tak w ogóle odbierając Nadii dostaliśmy coś takiego. Patrzcie. O.
Co to? Uuu.
Jest to prezent taki po prostu najlepsze życzenia świąteczne składają opiekunki grupy żłobkowej Motylki.
O, jak miło.
No. Taki dzwoneczek.
A! Ojejku, ojejku, nie gryź mnie! Nie wolno gryźć. Mama!
Tata!
Mama!
Tata!
Mama!
Tata!
Mama!
Tata!
Mama w nosie.
Wait another
Ej, prawie że! Tata!
talking on the phone, make you feel at home.
Mama! Nadia, co to jest?
Oh, when I got you by my side, what a night.
Tak! Kaczka! Pięknie! Kaczka! A zobacz. Tak. Mam nadzieję, że ostatecznie dzisiaj już zakończymy etap y, dekoracji. Mam taką nadzieję, bo zostały dwa dni do świąt, a my wciąż się z tym bawimy.
Też mam taką nadzieję.
Ale plus jest taki, że prawdopodobnie w przyszłym roku będzie już łatwo, bo na tyle mi się ta dekoracja podoba, że raczej nie będziemy nic zmieniać. Postawimy tutaj, już tutaj ten świecznik. O, Krystian widzę, że przyniósł od razu już świeczki.
Tak.
Także wkładamy świeczuszki. Jeszcze nie wiem, czy w tą stronę, czy w drugą. Ale chyba w tą.
Jeszcze druga. I całe opakowanie. Będzie tego trochę.
I co, w tą stronę? Zobacz.
Sekundka.
Chyba w drugą, nie?
W drugą, zdecydowanie, bo to zamyka tak, że...
Wiem, ale ja nie widzę z daleka, nie? I dzięki temu to się trochę poziomuje z tym, z...
No, to jest krzywo tam.
z dziadkiem. Yy, na drugą stronę nic nie mamy i póki co nie będziemy mieć, tak musi zostać.
Zostaje tak jak było.
Dokładnie. Otworzymy sobie jeszcze y, kalendarz adwentowy dzisiejszy.
A ja otwieram. Ostatnio ty otwierałeś to takie duże białe, więc ty otwierałeś i było coś dla mnie. W sensie no dla nas wspólnie, bo to było do auta. Więc mam nadzieję, że teraz będzie coś dla ciebie.
O, jak miło. <laughs> Myślałam, że powiesz coś dla mnie. W sensie, że dla ciebie, nie?
O ja.
Co?
Chyba dyfuzor. Na pewno dyfuzor.
O, <gasps> jaki ładny!
No piękny.
To może jednak to tutaj! Chyba nie pasuje.
No, troszkę nie pasuje.
Ale jaki piękny!
A taki prestiż, zapach.
Teraz najważniejsze. Najwa- najważniejsze.
Widzę uśmiech. O kurde. Dzika figa to jest?
Dam.
Jezunciu, ale mi to pięknie pachnie.
Czy bardziej perfum jakiś? Chyba bardziej perfum, nie?
Mm, piękne.
Cudnie to wygląda, wow. Mega elegancja.
Mm.
To co? Może niech stoi faktycznie tutaj. Niech pachnie.
Nawet tak.
No to musisz przewrócić. Nie przewróciłeś. Bo to zamaczasz.
No, no faktycznie.
Dopiero zamoczone przekładasz, żeby to pachniało.
No racja. Jezunciu, dwudziestka dwójka już jest klepnięta. Zostały dwa prezenciki.
You and me, I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow failed. I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away. And right around the mistletoe, I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been waiting for so long for you, but now I got it planned. I know just what.
Nie! A! Kuku! Kuku!
I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow.
Mamy godzinę dwudziestą pierwszą, a my y, sprzątając garderobę, ogólnie segregując pranie i tak dalej, zorientowaliśmy się, że jesteśmy głodni. Nie robiliśmy dzisiaj obiadu, bo czym my, czym my sobie tak pojedliśmy? A tym pajdą chleba.
Pajdą chleba właśnie.
No i mieliśmy nie robić obiadu, mimo że przygotowałam sobie mięso, wcześniej rozmroziłam. No i mieliśmy nie robić nic do jedzenia, nawet się zastanawiałam, co ja z tym mięsem zrobię. Bo Monika mi dzisiaj poleciła takie pulpety yy, z pikantnymi ziemniakami. Dlatego sobie rozmroziłam mięso mielone. Jest dwudziesta pierwsza, stwierdziliśmy, że jednak je robimy. Nadia już śpi, a my sobie gotujemy obiad o dwudziestej pierwszej.
Dobra.
I wanna have someone to hold.
Co tam jeszcze trzeba przygotować? Paprykę obierać?
Tak, tylko nie wiem, czy to mamy wszystko razem dać? Czekaj.
To daj mi deskę i ja ciacham paprykę.
Ja bym tak pociechała, wiesz, wzdłuż po prostu. Tak, żeby nam się dobrze jadło.
Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away, and right around the mistletoe, I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Patrzcie, idealnie.
O kurczę.
Co my w tej lodówce mamy?
Kryzys.
Do wyrzucenia.
Dasz radę, nie? Nie ma miejsca dla dwójki.
No, to już niedużo zostało, to się nie przejmuj. Ten jest za duży.
Dobra, ej, mniejsza o to.
Jak się nierówno upieką, nie pomyślałeś o tym.
I ile to według przepisu się?
czterdzieści minut.
czterdzieści minut.
Uformuj dwanaście czternaście pulpetów.
Ile mi wyszło?
Raz, dwa, <laughs> raz, dwa, trzy, cztery.
Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Ej, kurczę, Thermomix to jest magia.
Nie chcę tutaj negować twoich umiejętności kulinarnych.
Ale dwadzieścia minut? Mniej.
No.
Z piętnaście minut to robiliśmy. Lecę wrócić do piekarnika, a my sprzątamy. Trrr, patrzcie, jakie piękne.
O kurde.
Zrobiliśmy do tego jeszcze sos czosnkowy. W przepisie było napisane, że właśnie, żeby podawać sosem tzatziki albo jakimś innym. Krystian nie lubi ogórków, więc yy, świeżych, więc zrobiliśmy sos czosnkowy i wydaje nam się, że będzie super. Ja, ale się cieszę, że się zdecydowaliśmy to robić w końcu.
Wanna have someone to hold, walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get done. I'm not going away, and right around the mistletoe, I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I'm trying to tell you. Wanna have someone to hold, walking through the falling snow.
Słuchajcie, to było genialne. Mój żołądek czuje się taki ogrzany. Co ty trzymasz w ręce?
Mm, proponuję na zwieńczenie tej kolacji szatę jabol, rocznik bieżący.
<laughs> Okej. W sumie mam ochotę. Dobra, dawaj. Proponuję jeszcze jedną rzecz.
Tak.
Kupiłam wczoraj takie, taką kulę do kąpieli. Plus mamy dwie saszetki soli do kąpieli z kalendarza adwentowego.
Uuu. Hmm, czyli kąpiel.
I'm no longer going away. Right around the mistletoe.
Z wami się żegnamy. Dziękujemy wam za oglądanie tego filmu i widzimy się już jutro. Zdrówko, pa!
I'm gonna, gonna let it show. I'm gonna let it, I'm gonna, gonna let it show. I'm gonna let it, let it show.